Pierwszym znanym ludzkości silnikiem parowym była starożytna tak zwana bania Herona. Później, w latach 70. XVII wieku, niejaki James Watt skonstruował pierwszą maszynę parową. Ale oni jeszcze nie wiedzieli, do czego doprowadzą ich wynalazki w przyszłości. I tak w połowie XIX wieku dochodzi do rewolucji przemysłowej, która ogarnia niemal cały świat. Co za tym idzie, nowy wynalazek, który jej towarzyszył, jakim niewątpliwie była kolej, dociera do najdalszych zakątków Europy, Azji i Ameryki Północnej, w tym także nie pomijając rozebranych pomiędzy zaborców terenów Polski. W drugiej połowie XIX wieku wszystkie inwestycje związane z koleją na ziemiach polskich były jeszcze w rękach prywatnych i trzeba przyznać, że był to całkiem dobry interes, przynoszący naprawdę kolosalne zyski niemal na każdym etapie budowy. Dlatego też nowe dworce i nowe linie kolejowe zaczęły wyrastać niczym grzyby po deszczu. W Łukowie też mamy dwa dworce i kilka linii kolejowych. Ale jak to się stało, że pociągi dotarły do naszego miasta? Otóż w 1862 roku powstała inicjatywa budowy linii kolejowej Warszawa-Terespol, którą kierował specjalny Komitet Założycielski Kolei Żelaznej z Warszawy do Bugu. Komitet początkowo zakładał trzy rozwiązania, jak ową linię poprowadzić. Pierwszy projekt zakładał trasy przez Osieck, Stężyce i Dęblin. Drugi natomiast Mińsk Mazowiecki, Parysew, Żelechów i Baranów. Trzeci Mińsk, Siedlce, Łuków, Radzyń, Lubartów, kończąc na Lublinie. I to właśnie na tę ostatnią trasę finalnie się zdecydowano. Dalej poszło już szybko. I tak głównym inwestorem kolei warszawsko-terespolskiej został znany bankier i, trzeba przyznać, jedna z najbogatszych osób w całej Warszawie, Stanisław Leopold Kroneberg, który otrzymał koncesję na jej budowę 21 października 1864 roku. Dyrektorem technicznym całego przedsięwzięcia, a co w szczególności dla nas ważne, projektantem trasy Warszawa-Łuków został inżynier Tadeusz Chrzanowski. I tak jak to zwykle bywa, dzięki odpowiednim ludziom na odpowiednich stanowiskach, całość budowy trwała zaledwie 3 lata. A teraz zwróćcie uwagę, że działo się to około 150 lat temu, a spójrzcie, jak wygląda przebieg prac w obecnym PKP. I tak 21 października 1867 roku dokonano otwarcia całej linii Warszawa-Terespol. Aczkolwiek konkretne połączenia otwierano już dużo wcześniej, etapami. I tak do Łukowa można było dojechać prawdopodobnie gdzieś pomiędzy 29 listopada 1866 a 12 stycznia 1867 roku. Niedługo po sukcesie pierwszego połączenia z Łukowem rozpoczęto pracę nad kolejnym. 3 lutego 1873 roku ruszyła budowa linii łączącej ze sobą dwie twierdze, Dęblin z Brześciem. Pracę ukończono w 1880 roku. Kilka lat później powstała koncepcja połączenia ze sobą północnych i południowych terenów Polski. W ramach tego projektu rozpoczęto pracę nad budową linii Łuków-Lublin. Linię tę, obecnie niestety od wielu lat nieczynną, ukończono w 1898 roku. A więc z końcem XIX wieku Łuków posiadał już aż trzy połączenia kolejowe. Wierzcie lub nie, ale jak na tamte czasy to naprawdę bardzo dużo. Powstał tu niezwykle istotny i duży węzeł krajowej sieci kolejowej, który już na zawsze zmienił oblicze naszego miasta. To tyle, jeśli chodzi o linie kolejowe. Ale skoro powiedzieliśmy sobie, że Łuków pełnił tak ważną, niemalże strategiczną rolę sieci kolejowych, to taki ośrodek musiał posiadać także odpowiedni dworzec. Gmach łukowskiego dworca powstał równocześnie z otwarciem pierwszej linii, czyli gdzieś na przełomie 1866 a 67 roku. Jak widzicie na fotografii, która znajduje się za mną, ówczesny dworzec wyglądał nieco inaczej niż obecnie, ale tak samo posiadał dwie kondygnacje. Na parterze, poza poczekalnią, znajdowały się toalety oraz pomieszczenia służbowe. Piętro zaś poświęcone było na mieszkania dla pracowników kolei. Na zewnątrz, ze środkowej części budynku, wystawała przybudówka, taki rodzaj tarasu, otoczona schodami z drewnianymi, pięknie zdobionymi balustradami. Dodatkowo na środku dachu umieszczono ozdobną ściankę, w której zamontowany był zegar. Wokół budynku rozciągał się obszerny, brukowany plac, skąd między miastem a stacją mogły kursować dorożki. W otoczeniu niskiej zabudowy łukowski dworzec wyglądał naprawdę monumentalnie. Niestety okres rozkwitu nie trwał długo. W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa, która spustoszyła niemal cały kraj. Jak to często bywa podczas działań wojennych, zwykle zniszczeniom ulegają budynki o specjalnym znaczeniu strategicznym, a w szczególności te związane z transportem. Nie inaczej było z łukowskim dworcem. Podczas jednego z ostrzałów artyleryjskich został niemal doszczętnie spalony, a jego mury uległy poważnym zniszczeniom. Dlatego tymczasowo jego rolę pełnił budynek obok, w którym wcześniej mieściła się bagażownia. Niemal natychmiast po zakończeniu wojny, jeszcze w 1918 roku, rozpoczęto odbudowę gmachu dworca. Ukończono ją w zaledwie 3 lata, a przy tej okazji postanowiono zmienić nieco, a raczej diametralnie jego wizerunek. I tak zrezygnowano z misternych zdobień, zwieńczeń, a postawiono na prostszy, nawiązujący do klasycyzmu styl polski. I tak właśnie w tej oto odsłonie wygląd naszego dworca nie zmienił się do dziś. Natomiast co znajdowało się w środku nowego gmachu?
Oczywiście poza poczekalnią i kasami podróżni mogli odpocząć i posilić się w jednym z dwóch bufetów. I oczywiście, jak to na tamte czasy przystało, każdy z tych bufetów przeznaczony był dla innej klasy społecznej. Ciekawostką może być specjalna atrakcja turystyczna, o jakiej w tamtym czasie pomyślano. A mianowicie chodzi tu o specjalną przybudówkę, rodzaj tarasu widokowego, który znajdował się u szczytu dachu. Podróżni, wchodząc po specjalnych, oddzielnych, krętych schodach, mogli tam sobie wejść i podziwiać panoramę całego miasta. Czyli już w tamtych czasach myślano o promocji Łukowa. Przejdźmy dalej. Dworzec, co więcej, został wyposażony nawet we własną jednostkę Straży Pożarnej. Na jej czele stał Walerian Miłkowski, a poszczególnymi jej drużynami dowodzili Poziomkiewicz, Kwiatkowski i Zubkiewicz. Jak kraj długi i szeroki, tak wszelkie dworce i ośrodki kolejowe stanowią naprawdę duży zakład pracy. Taki do Łukowa szybko zaczęły napływać rzesze pracowników kolejowych. To właśnie oni założyli wokół dworca osiedle małych drewnianych domków, którego specyficzny klimat zachował się nawet do dzisiaj. O dziwo podczas II wojny światowej gmachowi dworca udało się przetrwać. Nawet podczas wzmożonych bombardowań miasta we wrześniu 1939 roku, jak i przez późniejszy okres wojny nie ucierpiał w poważniejszy sposób. I tak po krótkim remoncie w 1945 roku oddano go z powrotem do użytku. Dla władzy ludowej transport kolejowy był równie ważny. I tak w 1959 roku uruchomiono nowe połączenie Skierniewice-Łuków. W 1978 roku rozpoczęto elektryfikację całej magistrali. 22 grudnia 1978 roku otwarto zelektryfikowane już połączenie z Siedlcami, a rok później z Białą Podlaską. Ciekawym jest też fakt, że maszkarony zdobiące fasadę budynku obecnie znajdują się tylko od frontu dworca. Jak zapewne się domyślacie, całe zdarzenie miało miejsce w czasach głębokiego PRL-u. Wówczas podczas jednego z remontów prawdopodobnie owe gęby nie spodobały się jednemu z urzędników, czy też komuś, kto zarządzał budynkiem, i robotnicy po prostu brutalnie zaczęli skuwać owe gęby. Na szczęście dzięki szybkiej reakcji konserwatora zabytków te z frontu ocalały do dziś. Na koniec zostawiłem dla Was najlepszą ciekawostkę. Otóż w 1960 roku, w pewien mroźny styczniowy poranek, miał miejsce chyba jeden z najbardziej spektakularnych wypadków w całej historii Łukowa.
Otóż jadący po skrajnym torze pociąg z Dęblina ku zdziwieniu wszystkich podróżnych nie zatrzymał się przy peronie, a jadąc blisko z prędkością 40 km na godzinę przebił się przez zaporę, przejechał przez peron i wbił się w ścianę dworca. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Nie wiemy, dlaczego maszynista Jan Wojciechowski nawet nie hamował, ale na pewno musiał się potem bardzo obawiać o konsekwencje, jakie mogły go spotkać, ponieważ w części dworca, w którą uderzył swoim parowozem, znajdowała się stróżówka milicji obywatelskiej i całe zajście mogło zostać odebrane jako celowa akcja skierowana przeciwko władzy ludowej.